Chwała Bogu.
Chwała Bogu.
Chciałem przeczytać jeden fragment Słowa Bożego, znany, Ewangelia Łukasza, 18 rozdział i od pierwszego do ósmego wersetu. Łukasza 18 od pierwszego wersetu. Powiedział im też podobieństwo o tym, że powinni zawsze się modlić i nie ustawać. Mówiąc, był w jednym mieście pewien sędzia, który Boga się nie bał, a z człowiekiem się nie liczył. Była też w owym mieście pewna wdowa, która go nachodziła i mówiła: weź mię w obronę przed moim przeciwnikiem. I przez długi czas nie chciał. Potem zaś powiedział sobie: chociaż i Boga się nie boję, ani z człowiekiem się nie liczę, jednak ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, wezmę ją w obronę, by w końcu nie przyszła i nie uderzyła mnie w twarz. I rzekł Pan: słuchajcie, co ten niesprawiedliwy sędzia powiada. A czyżby Bóg nie wziął w obronę swoich wybranych, którzy wołają do Niego we dnie i w nocy, chociaż zwleka w ich sprawie? Powiadam wam, że szybko weźmie ich w obronę. Tylko czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Chciałbym kilka takich myśli przekazać i za chwilę wrócić do tego fragmentu. Kilka przykładów. Kiedy czytamy stronicę Słowa Bożego, Księgę Daniela, tam jest taki bardzo ciekawy fragment, kiedy Daniel, on postanowił w swoim sercu jakby taki okres przeżyć, wejść w taki okres, kiedy był smutny, kiedy przeżywał jakby żałobę. On postanowił zrezygnować z dobrych pokarmów, postanowił zrezygnować z wina, postanowił zrezygnować z tego, co jest przyjemne, nie namaszczał się oliwą. I to był taki dla niego okres bardzo, można powiedzieć, trudny, przeżywał bardzo mocno. I kiedy ten okres zakończył się, minęło 21 dni, przychodzi do niego posłaniec Boży, przychodzi anioł i odpowiada mu, co działo się w tym okresie. I kiedy ten posłaniec Boży, ten anioł, my widzimy zresztą, że ten obraz, który tam czytamy, to bardzo podobny jest do obraza Pana Jezusa z Księgi Objawienia Jana. Ale kiedy ten posłaniec przychodzi i on mówi: Danielu, to co ty zacząłeś, kiedy u ciebie była potrzeba, pragnienie, kiedy było pytanie, kiedy było właśnie to co ty zacząłeś, od razu przyszła odpowiedź Boża, od razu została wysłana odpowiedź Boża, od razu zostało wysłane do ciebie poselstwo, aby oznajmić ci, co ma przyjść, aby wyjaśnić, aby wytłumaczyć, że to nie było tak, że to nie przyszło mimo. I ja myślę, że Daniel, kiedy on ten czas zaczynał, ja myślę, że no tak jak każdy człowiek, no zaczynamy modlić się, zaczynamy coś przeżywać i jakby nie było widać żadnej odpowiedzi, nie byłoby widać reakcji jakby Bożej, nie było widać żadnej zmiany. I mija dopiero 21 dni i Pan Bóg przychodzi i mówi: Danielu, od samego początku ja widziałem, od samego początku ja słyszałem, od samego początku ja dawałem odpowiedź, wskazanie na to, co Ty przeżywasz, na to słowo, które właśnie Ty wypowiedziałeś. Ja szedłem, ale były przeciwności, aby to od razu przyszło. Były przeciwności, aby od razu przyszło moje rozwiązanie, moje wzmocnienie, moja pomoc, moja odpowiedź. Były przeciwności i ten posłaniec Boży, ten anioł, on opowiada o tym wszystkim, jakie przeciwności tam były, jak to cała ta walka tam wydarzała się i daje dla Daniela właśnie rozwiązanie, daje odpowiedź, daje wytłumaczenie. I my widzimy, mija pewien okres. I choć Daniel z początku nie widzi jakby Bożej odpowiedzi, nie widzi nawet jakby Bóg zainteresował się tym, to my widzimy, że po 21 dniach Bóg mówi: od razu było. Ja od razu wyszedłem, aby Tobie pomóc. Kiedy czytamy inne miejsce Słowa Bożego, to jest Ewangelia Jana, kiedy czytamy o Łazarzu, który zmarł, jego siostry jeszcze na początku wysyłają do Pana Jezusa prośbę, aby przyszedł do tej krainy, do Betanii, bo Łazarz jeszcze wtedy był chory, aby przyszedł pomóc. I kiedy do Pana Jezusa docierają ci posłańcy, mówią o tej sytuacji, mówią, że ten, którego miłujesz, on jest chory, bliski jest śmierci. I Pan Jezus, my widzimy, że On jakby chwileczkę zwlekał, jakby chwileczkę jeszcze pozostał w tym miejscu, w którym był 2 dni. I kiedy mówi: chodźmy tam do Betanii, chodźmy tam do mojego przyjaciela Łazarza, choć on mówi uczniom, że on już zasnął, czyli umarł. On mówi, że to wszystko już się wydarzyło. Uczniowie jeszcze wspominają: Panie, ale tam chcieli Cię zabić, tam przeciwności, jak Ty chcesz tam iść? I w wielu miejscach, w których Pan Jezus dawał odpowiedź, w wielu miejscach, w których Pan Jezus dawał rozwiązanie, nieraz i nie dwa były przeciwności. To chcieli Go z góry zrzucić, to chcieli ukamienować, to chcieli wypchnąć za miasto i tak dalej. I co chwilę przeciwności. I my widzimy i w tym miejscu przeciwności, ale mimo przeciwności Pan Jezus idzie na prośbę tych sióstr i idzie i widzimy, że tam dzieją się Boże cuda. Pan Jezus przychodzi, Łazarz już 4 dni w grobie leży, ale Pan Jezus mówi: wyjdź z grobu. Oni odsunęli ten kamień, Łazarz wychodzi z grobu, rozwiązują go i my widzimy, że Pan Jezus, choć wydawałoby się, że z początku zwlekał, choć wydawałoby się, 2 dni jeszcze był w tym miejscu, w którym przebywał wcześniej. Widzimy przeciwności, ale On dochodzi i On odpowiada na prośbę tych sióstr. On odpowiada na to, że one płaczą. On daje I daje nadzieję i przychodzi Boże rozwiązanie i Łazarz wstaje z grobu i Pan Jezus nie zostawia ich jakby mimo, ale odpowiada na przeżywanie ich serca. Ja przypominam sobie jeden odcinek z mojego życia. To było już też trochę czasu temu. Ania wtedy, moja pierwsza córka, ona miała około roczku i zaczęła nam chorować na ucho. No z początku, no jak choroba, każda choroba, ja tak jakoś nie jestem wyczulony tak bardzo na chorobę dzieci, jak tam chwilę pochorują, no bo to co chwilę się zdarza. Chociaż to była nasza pierwsza córka, więc może troszkę bardziej przeżywałem niż teraz, no ale jak to trwało tydzień, dwa, 3 tygodnie, no to dla mnie to było takie jeszcze nieprzeżywalne. Szliśmy raz do lekarza, drugi raz do lekarza, antybiotyki, potem tam co chwilę ropa z tego ucha wyciekała i ogólnie zacząłem też interesować się tym tematem i było coraz jakby trudniej w tym temacie. I mijał miesiąc, drugi miesiąc, w końcu była w szpitalu, miała zabieg na te ucho, to za bardzo nie pomogło, kolejny miesiąc, kolejny i tak praktycznie cały rok, od lekarza do lekarza, od szpitala do szpitala. I powiem szczerze, jak z początku tak nie przeżywałem tego, to po tym roku, kiedy już wylądowałem z Anią w szpitalu i ja byłem w tym szpitalu i 2 tygodnie byliśmy w tym szpitalu i dziecko wtedy ona miała prawie 2 lata chyba, czy może półtorej, już tak dokładnie nie pamiętam, jak to było. Ja byłem 2 tygodnie z nią w szpitalu, bo u nas Ola się urodziła, Madzia była w domu z Olą 3 tygodnie, to było jakoś 3 tygodnie Ola miała, ona była w domu, a ja z Anią w tym szpitalu 2 tygodnie i powiem, ten rok, on już moje serce jakby zmiękczył, już bardzo byłem tym umęczony, ale ten szpital i te 2 tygodnie leżenia w tym szpitalu z tym dzieckiem i obserwowania w ogóle innych dzieci i tego wszystkiego i ta sytuacja, jak ją tam kuli i te wszystkie podawania kroplówek i jeszcze ona miała rotawirusa i wymiotowała gorączka mocno, to wszystko tak mocno jakby przygwoździło mnie i tak bardzo było mi ciężko. I my modliliśmy się od samego początku, żeby Pan Bóg pomógł, ale jakby odpowiedzi nie było widać. I mijał miesiąc za miesiącem i prawie rok gdzieś to wszystko trwało. I kiedy pamiętam, już no nie wiem, po ponad tydzień byłem w tym szpitalu, ja tak poszedłem na korytarz, no Ania tam była jako dziecko w tym takim kojcu, jakby w tym szpitalu, te kroplówki, to wszystko, no też to przeżywała, no jak dziecko, no ale też tam płakała i nie było łatwo. I w korytarzu, kiedy tak stałem, podszedłem do takiego parapetu, tam okno było i zawołałem tak do Boga: Boże, pomóż. I tak wylałem jakby swoje serce jeszcze tak bardziej. Ja wiem, że Bóg, On już posyła swoją odpowiedź, kiedy my zaczęliśmy się modlić z samego początku. I to prawie rok, ale prawie rok szła ta odpowiedź Boża. I kiedy miara jakby tej Bożej odpowiedzi, kiedy te wszystkie przeciwności duchowe, one jakby doszły tą miarę, przyszła odpowiedź Boża. I ja wiem, że na tą modlitwę, to była jakby ta ostatnia modlitwa, która dopełniła czaszę tej modlitwy, którą my za rok zapełnialiśmy na tą modlitwę, przyszło wypełnienie i Bóg odpowiedział. I ja w krótkim czasie widziałem, Ania zdrowa wychodzi ze szpitala i myśmy już nigdy w tym temacie do lekarza nie poszli. Ona dzisiaj ma 8 lat.
Chwała Bogu. Pan Bóg dał swoją odpowiedź. Ale jeszcze jedna sytuacja, którą chciałbym przytoczyć, a to było gdzieś rok temu. Ania wtedy do pierwszej klasy chodziła. I no, my odbieraliśmy, zaprowadzaliśmy Anię do szkoły, ja albo Madzia, odbieraliśmy ją z tej szkoły. No teraz już sama potrafi chodzić, jest w drugiej klasie, ale wtedy jeszcze zaprowadzaliśmy, no i większość Madzia tej pracy wykonywała, no ale mi też zdarzało się nie raz i nie dwa albo zaprowadzać, albo iść odebrać ze szkoły. No i dwie takie sytuacje miałem, kiedy powiedziałem, że pójdę po Anię do szkoły, no i jakoś tak czas upłynął i ja trochę spóźniłem się. Pierwsza sytuacja taka. I idę do tej szkoły i zamiast ja czekać na Anię, to ona czeka na mnie. Ale długo to nie było, ja niedużo się spóźniłem. No i patrzę, ona wesoła, no widziała, że to długo nie trwa, wiedziała, że ja przyjdę po nią, no bo zawsze przychodziłem, albo mama wiedziała, że wszystko jest pod kontrolą, tak jakby. No i z uśmiechem na twarzy ja też uśmiechnąłem się, tam powiedziałem, no, że trochę tak śpieszyłem się, ale nie zdążyłem, ona zrozumiała, no i wróciliśmy. Ale niedługo czasu mija i mi znowu zdarza się podobna sytuacja, ale trochę dłużej się spóźniłem. Ja idę do tej szkoły, już dzieci wszystkie porozchodziły się, rodzice wszystkich odebrali, ale patrzę, Ania tam czeka, no i widzę, że łzy na oczach. I widzę, że to już trwało trochę dłużej. Widzę, że ten czas już nie tak jak ostatnio i u niej na pewno ja nie pytałem, w sumie nie rozmawiałem z nią za bardzo, co u niej w sercu się działo, ale ja zrozumiałem. To trwało trochę dłużej i już u niej ten uśmiech, który może wcześniej był, on zamienił się w łzy, on zamienił się w jakąś niepewność, on zamienił się w coś, że gdzie ten tata jest, albo ta mama, bo ona nie wiedziała, kto po nią przyjdzie i już była jakaś niepewność. No kiedy przyszłem, to to wszystko przeminęło i odebrałem ją, ale ja z tego wyciągnąłem pewną lekcję. I zauważyłem, to jest tak, jak my podchodzimy do Boga, albo Pan Bóg jak przychodzi swoją odpowiedzią do nas. I kiedy nawet tą historię z mojego życia opowiadałem, kiedy coś trwa krótko i coś może jeszcze tak może nie dotyka tak mocno, u nas może jeszcze uśmiech na twarzy, chociaż jest może trudno, ale my wiemy, że Bóg On odpowiada, my wiemy, że Bóg On wyciąga swoją rękę, my wiemy, że Bóg jest z nami i my wiemy, że Bóg dopomoże i da swoje rozwiązanie, swoją odpowiedź, swoje wskazanie i wzmocnienie. Ale kiedy coś trwa długo i to już nam uprzykrzy się i kiedy już nas już ręce się opuszczają, kiedy u nas nie ma sił, nie raz i nie dwa, może już z tego uśmiechu i może nawet z tej wiary, którą wydaje nam się, że mamy, okazuje się, że wiary już jakby nie było, że ręce się opuściły, że u nas jakby brakuje tej siły, że łzy na oczach i my po prostu nie raz i nie dwa takie coś przeżywamy. Ja to sam przeżyłem i myślę, że u was też może podobnie to działa, ale kiedy czytaliśmy ten pierwszy fragment o tej wdowie i tym niesprawiedliwym sędzi, i kiedy my widzimy, jak ta wdowa, ona długo chodziła, ona chodziła, aby ten wziął ją w obronę. I choć to niesprawiedliwy sędzia i z ludźmi się nie liczył i Boga się nie bał, on wziął obronę. I Pan Jezus mówi, czyż Bóg nie weźmie w obronę swoich wybranych?
Czyż Pan Bóg nie da odpowiedzi dla swoich wybranych? Chociaż może nieraz to trochę dłużej trwa, niż my byśmy zakładali. I chociaż może nieraz u nas łzy na oczach się pojawiają, ale Bóg da swoją odpowiedź. Bóg da swoją pomoc. I Bóg widzi już pierwszą naszą modlitwę, którą my przeżywamy, z głębi serca zanosimy do Niego. I choć może jak Daniel, my nie widzimy odpowiedzi w pierwszy dzień, a może ona przychodzi dopiero za 3 tygodnie. A może jak ja, kiedy nie widziałem z moją żoną odpowiedzi w pierwszy dzień, ale gdzieś po roku dopiero my zobaczyliśmy, przyszła Boża odpowiedź. My nie wiemy, ile ta wdowa wchodziła do tego sędzi, czy to trwało miesiąc, rok, czy ile, my tego nie wiemy, ale przyszła odpowiedź od niesprawiedliwego sędzi, tym bardziej Bóg. On nie zostawia nas. Kiedy my wołamy do Niego, kiedy my szukamy Jego oblicza, On daje swoją odpowiedź. No może nie w takim czasie, jak my chcemy, może nie od razu, jak my byśmy chcieli, ale On słyszy pierwszą naszą modlitwę. Ale ważne jest to, co Pan Jezus powiedział, ale ja chcę, aby mój naród, on modlił się i nie ustawał. I kiedy ja czytam to słowo, to ja tak myślę o swoim życiu, ja tak myślę o swojej rodzinie, ja tak myślę również o nas wszystkich, którzy my jesteśmy zgromadzeni. Bóg zachęca nas do tego, abyśmy modlili się, abyśmy nie ustawali. Boża odpowiedź, ona przyjdzie, Boża pomoc, ona przyjdzie, ona już idzie, ale są przeciwności duchowe, są przeciwności, które w ciele naszym, są przeciwności, które wokół nas, są przeciwności, które na tych sferach niebieskich, są przeciwności, ale Boża odpowiedź, ona zawsze idzie. Ona zawsze idzie, jeśli naród Boży modli się, ale Pan Jezus zachęca mnie i Ciebie. On zachęca nas, abyśmy my byli narodem Jego, który modli się i nie ustaje. Abyśmy wiernie modlili się, aby w naszych domach ołtarze modlitwy, one po pierwsze były zbudowane, a po drugie, aby na nich ogień Boży płonął. Ja tak myślę o swoim ołtarzu. Ja widzę, że u niego jeszcze może tego ognia nie tak, jak powinno być. Widzę, że poprawiać trzeba, ale ja nie mówię tego do was jako ktoś, kto już coś się nauczył i przekazuje, że wy weźcie ze mnie przykład, ale ja mówię również dla zachęty dla mnie i dla was wszystkich, abyśmy my, właśnie tak jak Pan Jezus zachęca, byli ludźmi, którzy modlą się i nie ustają. Byli Kościołem, który modli się i nie ustaje, bo Pan Jezus, On daje odpowiedzi, On daje swoją pomoc, On wysyła to od razu, można by powiedzieć, obrazem tych historii, które przeczytałem. On daje swoje błogosławieństwo i On daje swoje wskazanie, ale nie zawsze to może przychodzić tak szybko, ale Bóg jest z nami i my nie jesteśmy Jemu obojętni. On troszczy się o nas i również w życiu naszym, kiedy my przeżywamy trudności, On troszczy się o nas i On będzie odpowiadał, ale On chce Kościoła, który modli się i nie ustaje, abyśmy byli takimi ludźmi i uczyli się tego, aby w naszym sercu była modlitwa, chęć do modlitwy i trwanie w modlitwie. Niech Bóg nam pomoże w tym. Amen.